dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku pod gruzami tego domu na Starym Mieście polegli żołnierską śmiercią członkowie sztabu Armii Ludowej. Zginęli, lecz pamięć o nich pozostała wśród nas. Grobowiec na krakowskim Przedmieściu kryje prochy bohaterów. W bolesną rocznicę Warszawa uczciła pamięć poległych. Towarzysze walk i mieszkańcy Warszawy oddali hołd bojownikom o wolność i demokrację. Cześć ich pamięci. Wzdłuż Nowego Światu i krakowskiego Przedmieścia wyrastają coraz to nowe fasady zabytkowych kamienic. Będzie to arteria dwupiętrowych domów, które przywrócą Warszawie jej dziewiętnastowieczne piękno. Jak widać, praca na tym odcinku jest już bardzo zaawansowana. Odbudowa Warszawy finansowana jest z funduszów państwowych i z darów społeczeństwa. W ofiarności przodują robotnicze dzielnice kraju, a więc przede wszystkim Łódź i Śląsk. Warszawa twoją stolicą. Złóż ofiarę na odbudowę Warszawy. Metaloplastyk Mieczysław Różycki jest repatriantem. Gdy przybył do Bytomia, całym urządzeniem jego nowego warsztatu był młotek i kawałek blachy. Obecnie wyroby Różyckiego znane są w Polsce i za granicą.
Wielu młodych jego uczniów jeszcze przed niedawnym czasem nosiło walizki na stacji, aby zarobić na życie. Różycki odkrył w nich talent i nauczył artystycznego rzemiosła. Oto wyroby pracowni Różyckiego wystawione również na targach gdańskich. Wszystko wykonane ze zwykłej blachy. Węgiel jako tworzywo sztuki to coś zupełnie nowego. Stefan Chorebalski z Sosnowca był początkowo górnikiem, dopóki nie odkrył w sobie zdolności rzeźbiarskich. Rozpoczął pracę jako samouk i wkrótce posiadł tajemnicę sklejania kruchych kawałków węgla. Dziś tworzy rzeźby stojące na wysokim poziomie artystycznym. Chorebalski jest jedynym, zdaje się, na świecie rzeźbiarzem w węglu. Piąty Międzynarodowy Rajd Tatrzański w Zakopanem nie należał do łatwych konkurencji, co przyznali nawet czescy zawodnicy startujący na doskonałych maszynach. Jednym z najcięższych odcinków drogi był zjazd na Gubałówkę. Niejednokrotnie trzeba było zsiadać z maszyny, aby pokonać przeszkody terenowe, gliniasty grunt lub kamienie. Dopiero na pięknej szosie wiodącej do Morskiego zawodnicy rozwinąć mogli pełną szybkość i nadrobić stracony czas. Z Gdyni wyruszyło siedem jachtów polskich udających się z oficjalną wizytą do Sztokholmu. Ostatnie ładunki żywności odbijają od brzegu. Rejs potrwa czternaście dni, a wilki morskie mają przeważnie wilcze apetyty. W rejsie, który ma charakter szkoleniowy, uczestniczą członkowie klubów żeglarskich Polski, kandydaci na sterników jachtowej żeglugi morskiej.
Żeglarze polscy wiozą pozdrowienie swoim szwedzkim kolegom. W Goleszowie na Śląsku znajduje się jedna z najlepiej wyposażonych szkół szybowcowych w Polsce. Ten młody człowiek ma wrażenie, że buja w obłokach. W rzeczywistości jest dopiero nowicjuszem i nie odrywając się od ziemi uczy się manipulować sterami i utrzymywać szybowiec w równowadze. Pierwsze próbne loty odbywają się na małych wysokościach. Wśród pięćdziesięciu uczniów szkoły w Goleszowie znajdują się także kobiety. Podobnych szkół szybowcowych jest w Polsce około czterdziestu. W Grecji szaleje nadal bratobójcza walka. Amerykańska pomoc gospodarcza polega na dostawach broni, dzięki której krew grecka leje się coraz obficiej. Wielka Brytania dostarcza rządowi monarchistycznemu różnego rodzaju specjalistów wojskowych. W walkach biorą udział samoloty angielskie. Mimo to demokratyczna armia generała Marcosa odnosi zwycięstwa na najważniejszych frontach wojny domowej. Demokratami sympatyzuje uboga ludność wsi i miasteczek zrujnowana wojną domową. Grecja czeka na pokój, który niosą jej zwycięskie oddziały armii powstańczej. Chiny, nękane wojną domową, nawiedziła ostatnio nowa straszna klęska. Wylew rzeki Perłowej zatopił doszczętnie przeszło pięćset miejscowości w jednej tylko prowincji Kwantung. Tysiące akrów dojrzewających pól ryżowych zostało doszczętnie zniszczonych. Wieśniacy usiłują ratować drogocenne korzenie ryżu, które służyć mają na nowy zasiew. Ludności Chin znów grozi straszliwa klęska głodu.
Rybacy osiedleni nad Donem nie mogą uskarżać się na kiepski sezon. Połowy są w tym roku znakomite. Najczęściej trafiają się bielugi, jesiotry i jesiotry gwiaździste. Operatorowi filmowemu udało się sfilmować największy okaz bielugi wagi dwustu kilogramów. Najnowsza moda paryska przynosi rewelacyjne zmiany, długie suknie i nowe fasony obuwia na grubej podeszwie. Dyktatorzy mody światowej orzekli, że kolana kobiece mają zostać starannie zasłonięte aż do następnego sezonu wiosennego.